Tajemniczy Warden, gry, którymi inspirowali się twórcy Minecrafta, generator, o którym wie tylko 1% graczy oraz start nowej edycji Lifesteala na n1mc.pl. Te i w sumie 30 innych faktów poznacie w dzisiejszym odcinku ciekawostek o Minecraft. Pierwsze screeny przedstawiające enchanting w Minecrafcie były prezentowane w standardowym galaktycznym języku stworzonym przez Toma Halla na potrzeby gry Commander Keen. Po przetłumaczeniu gracze otrzymali wiadomość Well played internets, you are good. Kolejny brzmiał These names will be random and confusing oraz trzeci Each spell costs experience levels. I trzeba przyznać, że twórcom Minecrafta nigdy nie brakowało wyobraźni. W Minecrafcie istnieją seedy, których nie da się przejść. Do jednego z najpopularniejszych należy ten, w którym tuż po załadowaniu się gry lądujemy w lawie bez żadnej szansy na ucieczkę. Wraz z aktualizacją 1.19 miał zostać wdrożony nowy system PvP, w którym jedną ze zmian byłby powrót spamowania atakiem jak na wersji 1.8, ale tylko na krótkim dystansie, oraz zwiększenie zasięgu ataku trójzębem do 3,5 kratek, kiedy to samy miecz ma zasięg 3. Jednak z uwagi na zbyt dużą kontrowersję, zmiany te na ten moment wycofano. I nie wiadomo tak naprawdę, kiedy finalnie zostaną wdrożone. Jeszcze w czasach Minecraft in Dev twórcy testowali wprowadzenie statystyk takich jak atak, obrona i szybkość. Wtedy każda z nich wskazywała 100 i nie miała wpływu na rozgrywkę. Z pomysłu tego w późniejszym czasie jednak zrezygnowano. Jestem ciekaw, czy tak jak mi przypomina to wam statystyki z Drop SMP, czyli jednego z polskich serwerów twórców podobnych do Anarchii, na której sam gram. Najwyższa wysokość, z jakiej można przeżyć w Minecrafcie na survivalu, to 9005 bloków, spadając oczywiście na ziemię. Aby tego dokonać, musimy dosiadać konia oraz posiadać takie rzeczy jak Feather Falling 4, Resistance 4 z potki Turtle Master, Absorption z enchantowanego złotego jabłka oraz Jump Boost 2 z Beacona. Jednym z najbardziej denerwujących mobów w Minecrafcie jest niewątpliwie Ghast, ale z pewnością przyznacie, że odbijanie jego fireballi można nazwać swojego rodzaju minigierką. Co ciekawe, odbijając kulę Ghasta jesteśmy w stanie zadać obrażenia krytyczne, jednak nie zwiększają one finalnie obrażeń ani szybkości kuli. Utwardzona terakota to blok, którego wprowadzenie zaproponował użytkownik Blame the Controller. Chciał, aby ta była podobna do budulca, z jakiego korzystali Pueblos, czyli grupy indiańskich plemion Arizony i Nowego Meksyku. Warden to aktualnie jeden z najsilniejszych mobów w Minecrafcie. Potrzeba aż 6 Iron Golemów, żeby go zabić. A wiecie, że początkowo miał już się pojawić w Nether Update'cie jako niewidomy piglin, który polegałby na swoim słuchu. I z jednej strony Warden jest niewidomy, ale jeśli w trybie spektatora wcielimy się w niego, to będziemy wszystko widzieli. A szkoda, bo byłby to ciekawy dodatek do trybu spektatora w Minecrafcie, który jak wiemy u kilku mobów jest rozwinięty. Koncepcji na jego stworzenie po drodze Przewinęło się naprawdę, naprawdę sporo. Były pomysły na głowę niczym słup wysokiego napięcia, były białe, krwawe, fioletowe, aż doszło do finalnego konceptu naszego Wardena. Podczas Secrets of Minecraft serii prowadzonej na głównym kanale gry ujawniono żartobliwe imiona Wardena. Podobnie jak Withera nazwali Simmons, a Smoka Endu, która tak naprawdę okazała się smoczycą, nazwali Jane, tak na naczelnika mówili Jonathan oraz William, zaś samo słowo Warden żartobliwie rozbito na War Dance. I pomyśleć, że to wszystko od wielokrotnego przekręcania imienia William. Pająki, slimy, silverfishe oraz iluzjoner to moby, które potrafią widzieć nas przez ściany, zaś koty oraz villagerzy to jedyne entity, które potrafią widzieć nas na niewidce. Pomimo wprowadzenia do gry Wardena, jednego z najmocniejszych aktualnie mobów w Minecrafcie, miano najsilniejszego nadal nosi naładowany Creeper, który na hardkorze swoją eksplozją potrafi zadać nam obrażenia o mocy prawie 64 serc. Jeb mówi, że inspiracją do stworzenia Withera była Terraria i możliwość tam wskrzeszania przez graczy mobów, zaś jego nazwa wzięła się od jednego z zaklęć trujących w grze Whispers in Akara. Szkielet ma też kilka cech charakterystycznych. Na przykład ma taką samą głowę jak zombie, z tym, że jego usta oraz kolor zostały po prostu zmienione, a jego nogi i ręce to tak naprawdę te same tekstury. Villagerzy z pewnością nie należą do szybkich mobów. Ten ktokolwiek chciał stworzyć swoje centrum villagerów z pewnością wie, o co tutaj chodzi. Ale trzeba przyznać, że to jedne z najbardziej logicznych mobów, jakie w ogóle istnieją w grze, bo kiedy w nocy przykładowo goni ich zombie, to potrafią biegać 10 razy szybciej, tak jak normalny człowiek, który przed czymś ucieka. Stół kowalski służy nam do przerabiania tanim kosztem naszych diamentowych itemów w nederytowe. A widzieliście, że kiedy po raz pierwszy zawitał do Minecrafta, wyglądał jak przerobiony crafting? Beacon to jedna z najprzydatniejszych rzeczy w Minecrafcie. Zdobywanie dużej ilości bloków dzięki niemu staje się dużo, dużo prostsze. W snapshocie 19W41A mieliśmy możliwość wejścia w strumień beacona i obejrzenie go od środka. Dzisiaj już takiej możliwości nie mamy. Woda w Minecrafcie Java Edition ma 7 kolorów, a jej stara tekstura w dalszym ciągu figuruje w plikach gry. A co jeszcze ciekawsze, w Bedrock Edition, jeśli zespawnujecie wodę, w Netherze będzie ona czerwona. Każdy doskonale wie i korzystał z generatora kobla. A widzieliście, że lawa stykająca się jednocześnie z niebieskim lodem i glebą dusz generuje bazalt? Shulker to jeden z niewielu mobów, którego na otwartym polu nie będzie w stanie zabić Warden. W pomieszczeniu również ma duże szanse, ale wszystko zależy od jego wysokości. Jajo przyzywające domyślnie ma kolor biały. Możemy je przywołać za pomocą komendy, nie wskazując w niej żadnego moba, zaś konkretna skórka związana z konkretnym entity jest po prostu w osobnych plikach.
O triku ze zwykłymi torami, które nie wymagają zasilania, pewnie każdy z Was wie, ale istnieje również wariant, który działa w podobny sposób z pochylonym wariantem torów, gdzie możesz się kręcić w kółko, ale oczywiście też działa to w normalny sposób. Pajęczyna potrafi nas wręcz zatrzymać, a bez miecza wyjście z niej zajmuje naprawdę sporo czasu. A zastanawiałeś się kiedyś, czy przesunięcie siebie knockbackiem przyspieszy cały proces? Testował to Element X i działa to naprawdę zabawnie. Minecraft jest obfity w utalentowanych budowniczych. Schematów wspaniałych zamków znajdziecie setki, jak nie tysiące. Jednym z najpopularniejszych na YouTubie jest Gryan, który przełamał wszystkie schematy i w siódmym sezonie Hermitcrafta postanowił, że zbuduje zamek w Netherze do góry nogami. Jest wiele rodzajów ekspiarek. Jedną z wydajniejszych mogliście poznać w jednym z moich odcinków z serwera Anarchia SMP, jednak nie jest ona najwydajniejsza. Kilka lat temu stworzona została farma expa generująca ponad 5,5 miliona punktów na godzinę. Mechanizm był całkiem skomplikowany, a wszystko polegało na zabijaniu Ender Dragona w kilka sekund, spuszczając mu na łeb dziesiątki TNT. Ancient City istnieje mała struktura, która w plikach gry podpisana jest jako Small Portal Statue. Ponadto największa struktura, jaka się w starożytnym mieście znajduje, składa się z ram portalu, co wprost sugeruje nam, że nadchodzi nowy wymiar do świata Minecraft. Każdy w Minecrafcie na początku dąży do diamentowych rzeczy, a później nederytowych. W tym celu w Netherze musi szukać Ancient Debrisów, które są rzadkie, ale co ciekawe, nie jest to najrzadsza ruda w Netherze, bo to miano nosi Golden Blackstone. Allay w Minecrafcie jest przeciwieństwem Vexów. Słowo Allay oznacza złagodzić lub ulżyć, zaś Vex złościć się lub martwić. A jeszcze zanim nadano mu imię Allay, proponowano, aby nazwał się Wisp czy Pixie.